Witamy Was bardzo serdecznie w następnym odcinku podcastu TheBait. Tym razem będzie muzycznie.
Dokładnie tak.
Lekki off-top, trochę odskakujemy od filmów i lecimy z najnowszymi premierami muzycznymi, które postanowiliśmy obczaić i po prostu powiedzieć swoje trzy grosze na ten temat.
Dokładnie tak, więc dzisiaj będziemy rozmawiać o najnowszej płycie Natalii Przybysz oraz o najnowszej płycie zespołu Cigarettes After Sex. Tak jest.
Która nosi tytuł, yy, które noszą tytuł kolejno Jak malować ogień od Natalii Przybysz i Cry od Cigarettes After Sex.
Dokładnie.
Więc co, najpierw, najpierw yy, pozytywnie, czy najpierw negatywnie?
To zacznijmy od negatywnych, żeby potem się tak miło ten...
No dobrze, więc Cigarettes After Sex.
Dokładnie. Yy... Dobrze, to ja może zacznę od tego, że miałam do tej płyty jakiekolwiek o- oczekiwania.
Jedziesz.
Mimo że ten zespół nie był mi jakoś bardzo bliski, to okładka i tak generalnie prezencja sugerowało, że to będzie coś podobne do The Editors. Nie wiem, czy znasz The Editors?
Nie, moje oczekiwania względem tej płyty były yy, jakby zbudowane tylko i wyłącznie na moim zaufaniu w twój gust muzyczny, bo myślałem, że już ją wcześniej przesłuchałaś, więc też były całkiem duże.
Bardzo mi przykro.
<laughs>
No to, to było spore.
Więc a propos Editors, wracając, ci przerwałem.
Tak, tak. Chodzi, w zasadzie nie, nie wiem, dlaczego sobie zbudowałam taki pogląd, wiedząc, jaką, jaki typ muzyki gra ten zespół. Ale tak jakoś patrząc na okładkę, coś takiego, tak mi zaświtało, że to może być interesująca płyta. Generalnie dostaliśmy płytę, w której przez chyba około czterdzieści minut koleś śpiewa, jak bardzo chce zaruchać.
Mhm.
Takie long story short, ale kiedy śpiewa się o takich rzeczach, to powiedzmy, że to jeszcze przystoi jakimś zespołom w typie Guns N' Roses, jakichś takich rockowych, hard rockowych, cokolwiek, gdzie to ma jakiekolwiek, nazwijmy to, jaja. Albo jeżeli to jest zrobione na tyle dobrze i subtelnie, że można to zaśpiewać w mniej dosłowny sposób i nadać temu odrobinkę, powiedzmy, magii. E, tutaj dostajemy płytę, która jest zrobiona w takim ambientowo-dream-popowym stylu i brzmi to trochę jak ktoś by chciał zrobić kolejną płytę D X X, tylko bardzo mu nie wyszło. I przez to ta płyta zarówno tekstowo, jak i muzycznie jest po prostu nieciekawa. I tak jakkolwiek klimatem mogłaby cokolwiek ugrać, bo no powiedzmy, że takie płyty się sprzedają, w sensie takie melancholijne, monochromatyczne płyty, one dobrze sobie radzą. Przykładem jest ponownie D X X. E, to jeżeli bierzemy coś takiego i wklejamy wokal, który zupełnie nie pasuje do tła e, muzycznego i robimy do tego melodię, która w żaden sposób nie jest ciekawa przez większość czasu, no to już wychodzi słabo. Tutaj nawet nie ma czegoś takiego jak chwytliwy refren, który powiedzmy, że no zazwyczaj w tego typu piosenkach jest. Nawet nie ma czegoś takiego jak dobra warstwa tekstowa. No po prostu ta płyta jest słaba.
Z jakkolwiek ratujących tą płytę rzeczy, no to powiedzmy, że poza tym, że się zgadzam, że wokal zupełnie nie pasuje jakby do aranżacji płyty, to do wokalu jako takiego nie miałem jakoś zażaleń.
Mhm.
To znaczy był nawet ciekawy i myślę, że gdyby był ubrany lub albo po prostu w innym zespole, albo tak, wokal byłby po, po prostu był ciekawy i chętnie...
Tak, ja się zgadzam, że jakby sam śpiew, tembr głosu i taki androgeniczny, zdaje się to się nazywa, typ głosu, taki, że nie jesteś pewien, czy śpiewa kobieta, czy mężczyzna.
A, o tym mówisz, tak.
E, no to, to byłoby okej, tylko dokładnie nie do tego typu muzyki, albo no po prostu do jakiejś ciekawszej aranżacji.
Tym bardziej, że ja właśnie bardzo lubię takie bardzo wysokie, albo właśnie androgeniczne, proszę bardzo, nauczyłem się nowego słowa, yy, głosy.
Mhm. Tak mi się wydaje, że tak się mówi. Najbardziej o, o Davidzie Bowiem się tak mówiło.
Powtórzmy to jeszcze trzy razy, żeby był wstyd, jak się okaże, że nie. <laughs> No dobra. Yy, więc tak, no moje wrażenia są podobne. Może yy, mniej w tym było przemyślonych yy, porównań do innych zespołów, yy, ale no generalnie muzycznie była zupełnie nieciekawa. Jak przesłuchałem pierwszy utwór, to miałem wrażenie, że okej, dobra, coś tam może być fajnego, bo właśnie wokal ciekawy.
Mhm.
Z każdym kolejnym utworem okazywało się, że to jest tak naprawdę to samo. Utwory się dużo od siebie nie różnią i to jest tak naprawdę taki jeden właśnie dream popowy zbitek czegoś.
Dokładnie. To płyta jest, ta płyta jest totalnie monochromatyczna. Ona w ogóle w żadnym punkcie się nie wyróżnia.
Dokładnie. Ciężko jest w ogóle odróżnić. Mhm.
Zgadza się. Poza tym na tej płycie jest utwór, który ma tytuł hentai. No to o czym ma być ta płyta?
To, by, to mi akurat nie przeszkadza, w sensie...
Znaczy mi też to nie przeszkadza samo w sobie, ale jak masz utwór, w którym koleś śpiewa o lasce, która lubi się pieprzyć i chodzić na siłownię i to jest mniej więcej całe clue tego utworu, to byłoby okej, gdyby to było jeszcze ciekawe muzycznie.
<laughs> No właśnie, no i teraz największe rozczarowanie, jakie miałem, to właśnie jak zacząłem czytać teksty.
Prawda?
Bo to było, w sensie, nie wiem, dawno nie słyszałem, żeby... Mi, ja miałem skojarzenie generalnie z... że to był, że to jest taki, ktokolwiek pisał te teksty, po prostu bardzo chciał być takim chamskim raperem, który śpiewa o tym, ile to ma dup, tylko że nie jest takim raperem i nie ma tylu dup, więc śpiewał o... no cóż.
Więc miało wyjść romantycznie i, i balladowo, ale no nie wyszło.
Tak, tak, tak. Nie, nie, fatalne to było. To znaczy te teksty były tak absolutnie nieciekawe i bez żadnego pomysłu, tylko po prostu wprost napisane. No, no nie, nie, po prostu jedno wielkie nie, jeśli o mnie chodzi.
Zgadzam się. Absolutnie się zgadzam.
A propos dream popu, yy, bo tak naprawdę ja mam w ogóle problem z gatunkami muzycznymi i ciężko mi było znaleźć jasną i oczywistą odpowiedź na to, jakby czym jest dream pop jako gatunek.
Mhm. Mhm.
Zrozumiałem mniej więcej tyle, że melancholijne, tylko że zobaczyłem, że to jakby z tego, co się dowiedziałem, to jest gatunek wynikający gdzieś tam z jakichś takich rockowych rzeczy.
Ja mam wrażenie, że ja znam zespoły dream popowe, ale właśnie okazuje się, że nie znam.
<laughs> Moja wiedza na temat dream popu jakby wynika z gdzieś tam paru wyszu- wyników wyszukiwania w Google, także może z tym alternatywnym rockiem być Nie do końca w ten sposób.
Dobrze, ale możemy założyć, że ktoś mądry tak wiedział i tak powiedział i, i że to jest y, warte wspomnienia.
W każdym razie tak, no w każdym razie chodzi najwyraźniej, najwyraźniej o melancholijne, takie właśnie nawiązujące, dokładnie, dokładnie.
No takie lekko psychodeliczne, powiedzmy.
No tylko tutaj psychodeliki nie było zupełnie.
Absolutnie.
Za grosz.
To była taka smutna sobie płytka.
A ty znasz jakieś ich wcześniejsze dokonania?
Znałam te takie, powiedzmy, największe hity.
Mhm.
Yy, zupełnie tak samo.
A, czyli nie, nie są generalnie.
Z- zero zaskoczenia.
Okay, czyli to nie było jakieś pojedyncza wpadka, tylko okej.
Mm, obawiam się, że nie.
No dobra.
Dobrze, czyli do papierosów po seksie raczej nie będziemy wracać yy, w przyszłych tych.
Nie, nie, papierosy są niezdrowe. A teraz przechodzimy do Natalii Przybysz.
Zgadza się. Płynne, szybkie przejście do polskiego podwórka muzycznego.
Wyczeki- wyczekiwane zresztą, bo z kolei Natalia Przybysz jest świetna. Mi się bardzo ta płyta podoba. To jest moje, mimo jakby mojego, mojej wielkiej sympatii do Natalii Przybysz, z jakichś powodów bliżej nieokreślonych nie słyszałem płyty przed tą wcześniej i słuchałem, ostatnie czego słuchałem od niej to był Prąd i tą płytę bardzo lubię.
Mhm.
No i właśnie zapomniałem trochę o niej na parę lat, albo trochę krócej, no i teraz, teraz wróciłem do Jak malować ogień. I ta płyta jest bardzo fajna. W przeciwieństwie do poprzedniej podoba mi się bardzo, jakby du- duża część tego, dlaczego mi się tak podoba, to jest właśnie kwestia tekstowo-znaczeniowa, bo to jest w tej płycie bardzo fajne.
Mhm.
Nie, żeby nie było fajne w poprzednich płytach Natalii Przybysz i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu trafiło, jakby przesłanie płyty i przesłanie tekstów trafiło po prostu zwyczajnie w to, o czym ja teraz dużo myślę, więc może to dlatego, ale wydała mi się jakby znaczeniowo i tekstowo ciekawsza niż poprzednie płyty.
To prawda, znaczy powiedzmy, że ta płyta jest trochę inna. Ona jest zdecydowanie bardziej taka harmonijno, spokojna, bez jakichś szczególnych eksperymentów. Generalnie uznaje się, że te trzy płyty, czyli ta Jak malować ogień, Światło nocne i Prąd, to jest taka trzytomowa opowieść. I w tej płycie ona osiąga jakiś tam spokój i harmonię i tak dalej. I, i właśnie dlatego ta płyta jest taka bardziej bluesowo, soulowo, nawet momentami jazzowa.
Tak, no zresztą tak w tekstach to też ma jakby odbicie, bo też jest taka trochę oświecona, <laughs> że tak powiem, na jakimś poziomie.
Mhm. Zgadza się.
No i właśnie, a propos tekstów, jak już tyle o tym mówimy, to w tekstach to, co mnie jakby rzecz jasna najbardziej chwyciło, no to to są jakby takie jakieś antykonsumpcyjne, wręcz jakby socjologiczne jakby nawiązania w tekstach, które bardzo mi się podobały.
To skoro jesteśmy o tym, ja to miałam powiedzieć w ramach Ciekawostki na koniec, ale generalnie ta płyta zarówno zdaje się w kompakcie, jak i w winylu była wydana w sposób powiedzmy tak ekologiczny, jak to się dało. W sensie te płyty kompaktowe są z jakiegoś takiego turbo obniżonego, obniżonej ilości aluminium, a płyty winylowe były zrobione ze strzępek płyt winylowych innych produkcji, więc są przeźroczyste.
Hmm.
I generalnie wszystko w tych płytach jest w tej części papierowej z recyklingu.
U. <laughs> No to zdecydowanie pasuje do klimatu. Yy... No, no więc jakby Natalia Przybysz zabrała się za... Yy, właściwie wcześniej już też to trochę robiła, ale zintensyfikowało się u niej śpiewanie o ważnych, wielkich, globalnych sprawach. Co zresztą jakby jest trendem, mam wrażenie, który widzę ostatnio wszędzie, to znaczy nie tylko w muzyce, bo w filmie też mam wrażenie, że powstaje siłą rzeczy, jakby kultura zaczyna odbijać i mówić o rzeczach, o których, które są teraz jakby dla wielu ludzi ważne.
No ale to zawsze tak było.
Tak, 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 ale jakby miło jest widzieć to, jakby w odbiciu kultury widzieć to, że, że naprawdę jakby zaczynamy się przejmować tymi kwestiami globalnie jako społeczeństwo i najwidoczniej zaczynają nam one naprawdę ciążyć na sercu, bo powstaje tego coraz więcej i to tak, no widać to mocno.
Mhm. Zgadza się. Ja, jeśli mam być szczera, to mi się za pierwszym przesłuchaniem ta płyta nie podobała.
Hmm.
Wydawała mi się taka sama w każdym momencie i taka raczej średnio ciekawa. I to samo miałam ze Złotem Krzysztofa Zalewskiego i tak samo po przesłuchaniu drugim i trzecim już yy, zupełnie stwierdziłam, że każdy utwór jest różny i każdy jest bardzo fajny. Mm.
Co jeszcze o płycie? Yy, a propos tych jakby wielokrotnych przesłuchań, bo no mnie akurat chwyciło, chwyciło od razu, ale to jakby może być kwestia po prostu mojego fanboyowskiego statusu względem Natalii Przybysz.
Mhm.
Yy, jak ci się podobał cover yy, Maanam, Krakowski Spleen?
Czekaj.
<laughs> No więc ja zacznę yy, i bardzo mi się ten cover podobał, mimo że takie rzeczy ciężko się bardzo coveruje i bardzo często kończy się to klapą, bo po prostu jakby no po pierwsze kwestia odległości czasowej, po drugie, znaczy przede wszystkim kwestia tego, że krakowski Spleen jakby jest bardzo, ma bardzo duży status klasyka. Jakim cudem mogłaś nie zauważyć, że jest krakowski Spleen na tej płycie? <laughs> To jest, mam wrażenie, najważniejsza rzecz na tej płycie.
Fajne.
<laughs>
Będziemy musieli zacenzurować ten moment, jak puszczamy muzyczkę, żeby nas YouTube nie zbanował za prawa autorskie.
Tak, tak, tak. No w każdym razie mi się bardzo podobał ten cover. Tym bardziej, że słyszałem ostatnio bardzo dużo złych coverów i dobrze było na to wpaść, bo chociażby na ostatnim, y, lekki off-top, ale na wczorajszym koncercie The Dumplings y, był cover Radioheada i miałem ochotę wejść na scenę i ich, po, ich podusić. O Boże.
Może nie tak otwarcie z tymi deklaracjami w sieci, co?
No dobra.
To mi się najbardziej podobało z utworów Natalii Przybysz Kochamy się źle, bo mi się od razu skojarzyło z Tesco Julii Marcel, a ja bardzo lubię te takie utwory, które są tak tematycznie, powiedzmy, dość świeże i są muzycznie też takie chwytliwo, lekko taneczne.
Okej.
Bardzo łapiące.
Mi się właściwie tylko jeden utwór chyba nie podobał na płycie. Znaczy, może nie tyle nie podobał, co podobał na pewno mniej niż inne. I to był y, jeden z pierwszych utworów, jak zwykle w tego typu płytach obligatoryjny utwór o tym, że jest dobrze i fajnie. Poza, poza jakby wybiórczymi utworami, poza tekstami, muzycznie płyta też jest bardzo fajna, aczkolwiek w porównaniu do poprzednich płyt niczym nie zaskakuje moim zdaniem. To znaczy, to jest po prostu...
Tak, zgadzam się absolutnie.
Yy, jak, nie wiem, czy mi tak naprawdę to, o czym mówiłaś, że ta płyta jest bardziej harmoniczna i taka spokojna brzmieniowo, mi się chyba mniej troszeczkę podoba, w sensie, no ja lubię mimo wszystko więcej eksperymentowania chyba w, w kwestii instrumentalno-muzycznej, ale to jakby to była mała, mała uwaga, która mi kompletnie nie zepsuła odbioru płyty.
Mhm. Ja się zgadzam. Tak, podobało mi się to, że powiedzmy, że jak się obiera takie chodliwe tematy w jakiejś tam twórczości muzycznej, filmowej czy coś takiego, no to trzeba to potrafić wyrazić w jakikolwiek interesujący sposób, bo jest taka maniera, powiedzmy, że prześpiewuje się coś, to znaczy ludzie śpiewają już o tym na tyle często, że łatwo dojść do tego momentu, że śpiewasz o tym, za... śpiewasz, tworzysz coś zbyt dosłownie, no i wtedy to wychodzi tak mocno, powiedzmy, kiczowato. Akurat to w Natalii Przybysz lubię, że zawsze te teksty są, powiedzmy, takie mądro, ładno dobrane w słowa, więc, więc nie ma czegoś takiego, że cię aż skręca w żołądku, bo ile, ileż to można.
Hmm, to prawda, to prawda. Aczkolwiek nie wiem, czy akurat w muzyce temat jakby antykonsumpcjonizmu, ekologii czy tego typu rzeczy jest jakby przeżyty na tym etapie już?
Mm, jeszcze wydaje mi się, że nie, ale generalnie jak już ludzie śpiewają na tematy, powiedzmy, takie współczesne, właśnie typu konsumpcjonizm, jakieś takie naj, najczęstszym spotykanym, powiedzmy, nurtem to jest śpiewanie o, o tym, że teraz się zamykamy w komputery i w ogóle ze sobą nie rozmawiamy.
No tak, to zdecydowanie jest jakby już prze, przerobiony wątek, to prawda.
No właśnie. Ekologia jeszcze powiedziałabym, że nie, ale też wydaje mi się, że niedługo może być.
No wiesz, biorąc pod uwagę to, że ekologiczna dziewczyna powstała y, lata temu, to <laughs> zdecydowanie.
Obawiam się, że nikt nie zrozumie, jeśli nie posłucha ekologicznej dziewczyny, więc zapraszamy Was do wysłuchania ekologicznej dziewczyny. Nie mamy płaconych tantiemów za to, że ją promujemy.
Nie wiem, nie wiem, czy zapraszamy. Ale no, na własną odpowiedzialność.
Dokładnie.
Dobra. Yy, Więc co? Chyba tyle o Natalii Przybysz, chyba że jeszcze coś.
Nie, z mojej strony to już wszystko, wydaje mi się. Miałam na koniec właśnie tą ciekawostkę o, o ekologicznej produkcji yy, kompaktu i winyla, ale teraz nie możemy tak ładnie zamknąć.
Okej. Zmęczyła się wcześniej.
Dzięki.
Dzięki wielkie za słuchanie.
A nie, to było do ciebie takie sarkastyczne dzięki.
A, a, sorry.
<laughs>
<laughs> Tak czy siak dziękujemy za słuchanie.
Dzięki wielkie. I słyszymy się, mamy nadzieję, w następnym odcinku filmowym.
E,